Cześć, dzień dobry, dobry wieczór, z tej strony Alvaro, tak zwany Alva. A w dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować naszą przygodę z klubem Brighton. A więc zatrzymaliśmy się na meczu z Sheffield. I jeden najważniejszy mecz na razie, jaki graliśmy, mi się wydaje, bo Sheffield z nami na razie walczy, żeby się utrzymać. A jak tutaj widzę, kupili jakiegoś Alexa i Mariano. Dobrze. No i tutaj sobie Modera już do pierwszego składu, bo myślę, że on zasługuje na to. Steele'owi damy zagrać. Myślę, że taki skład może wyjść na spokojnie, a z Fergusonem to jeszcze chwila. Myślę, że Alcazar może wejść za Milnera i zacznijmy oglądanie tego spotkania.
The stage is set. The match everyone has been talking about, and with good reason. Two
Don't work hard enough out of possession, and that has to change today.
changing circumstances in the Liverpool game.
Niestety nie wyłapałem, o kim rozmawiają, lecz wydaje mi się, że o Sheffield, ponieważ nie wydaje mi się, że my straciliśmy tyle bramek i bardzo dobra obrona Steela.
Let's hear all about it from Alex Scott. And so it is, the first half story has been written.
I sędzia nawet nam nie dał rzutu rożnego. Mita ma bardzo zmęczony. Musi tutaj Fati wejść. SCP myślę, że na razie sobie da radę. A tak to wszyscy grają w miarę dobrze.
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in this second half.
Cały czas stawiałem to atakowanie, żeby no tutaj coś szło, ale ta Sheffield gra piątką z tyłu, jest to czasami ciężkie.
Well, he has the measure of his man. And the cross into the middle. Well, the goalkeeper doing what he's paid to do.
Dobra główka ze strony Sheffield, dokładniej Mariano. Na szczęście Steele jest kolejną dobrą obroną w tym meczu.
With the game level, let's see what they can do with this corner. Who can he pick out? Well, he didn't miss by all that much with the header.
Tutaj już była trochę słabsza główka.
Just a little bit off target. And we very much hope you'll join us For more live Premier League action on EA TV, it's Brighton and Hove Albion facing Nottingham Forest.
Faul na Veltmanie, ale gramy dalej. Adingra z swoim driblingiem.
Lallana.
Lallana.
Can they find a gap in the defence to give them the advantage?
Lallana? Adingra? Nie, nie jest. João Pedro ze strzałem!
Oh, fine stop.
Niestety bramkarz to obronił.
Well, they've been frustrated for quite a while now, but these fans have suddenly come to life.
Can someone get on the end of this? Well, he took care of it defensively.
Czy Veltman wygra? Niestety nie wygrał główki, ale cały czas trzymamy piłkę.
Veltman.
Lewis Dunk. João Pedro w polu karnym.
Dunk.
Dunk z próbą oddania strzału, ale cały czas trzymamy tą piłkę.
Onto course. The fans are shouting shoot.
Ansu Fati i brawo!
And a goal to give them the lead.
Ansu Fati w 65 minucie daje nam prowadzenie w tym meczu.
They have their reward.
Well, just look at his strength here. He holds off the challenge, he keeps his balance, and he finds the back of the net.
Tutaj bardzo dobra kiwka i ładny strzał z lewej nogi.
It's a wonderful goal.
Myślę, że tutaj na pewno możemy już ustawić ultradefensywny,
So the match has restarted. 1-0 here.
żeby nie stracić bramki w tym spotkaniu.
Alex Fernandez. Well, this is the home of live football, EA TV, and we have more action coming up from the Premier League for you. It's Sheffield United facing Bournemouth. Osborne. This could be the equaliser.
Niestety Sheffield wychodzi z dobrą akcją, ale Steele obronił.
But oh, what an important save! How about that?
Bardzo dobra obrona ze strony tego zawodnika.
Well, at
A zobaczymy tutaj na... No już tutaj zmęczeni chłopacy, więc trzeba zrobić zmiany. Na pewno Igor musi zejść. Gilmour da radę? Nie da. Pascal też chyba nie. Szkoda. Ale dobra, tak możemy to zostawić. Steele w tym meczu też rozgrywa
least he hit the target, but he should really beat the keeper from there. They should be level now.
dobre spotkanie.
And a double substitution it's going to be.
Jest na pewno częścią tego ostatnich wygranych.
Now sending it in. The clearance wasn't decisive.
Can the owner of the red car registration BGO4DOM please return to your vehicle? Your lights are on.
They could level it.
I znowu Steele z obroną.
Oh, good save.
Bardzo dobra forma tego zawodnika. I właśnie to zrobił.
This game, it goes into the books as a win.
Jeden z ważniejszych meczów. Dotychczas wygrany 1-0 z Sheffield. Bardzo przydatne 3 punkty. Dobrze. Steele też się pokazał z świetnej strony. Kolejny mecz z Nottingham Forest na wyjeździe. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie.
Estupiñán się rozwinął do granic jego możliwości i plus 2 ostateczne. Myślę, że to niezły wynik. Ktoś tu się jeszcze rozwinął. Verbruggen. Kolejne plus 1. Jeszcze 8 tygodni będziemy czekać na powrót Evana Fergusona, a tutaj już Moder. Tylko 3 tygodnie do 75. I zobaczymy wyskautowanych zawodników z Ajaxu Amsterdam. I tutaj jest Van den Boomen i Forbes. Na pewno ciekawy zawodnik jest ten Forbes, a tu sprawdźmy, czy niestety tego nie zobaczymy, czy mu przedłużyć ten kontrakt, lecz nie wydaje mi się. I potem będziemy mieć mecz z AEK Ateny. Ale myślę, że na pewno się tu musimy skupić bardziej na lidze. I Pascal Gross i Fati bodajże. Tak, będą chcieli zagrać. Myślę, że Andiga zejdzie, bo no tak jakby nic nie zrobił w meczu z Sheffield. Jest to spokojnie tutaj ten. Welbeck też może wejść. Moder zostanie. Steele ma bardzo dobrą formę, więc go musimy zostawić. Damy tego tutaj. No, Gross chciał zagrać, więc tutaj tak to zostawimy. Mam nadzieję, że Verbruggen się nie zdenerwuje na nas. No, to przejdźmy do tego spotkania.
It's been days of eager anticipation prior to this gargantuan clash, but options in the centre.
Gramy na wjeździe Welbeck w polu karnym już. Wrzutka niestety na Gilmoura, który nie jest dosyć wysoki.
Able to clear the danger, at least for now. After the foul, a chance to contemplate what is next and perhaps a goal from this free kick.
I mamy Ansu Fatiego podchodzącego do rzutu wolnego z niebezpiecznej pozycji. Czy on to wykorzysta?
Well, not quite the tantalising free kick he was.
No, niestety z jego strony.
Sangare.
Nottingham coraz bliżej naszego pola karnego.
Well, there's a really stylish piece of running. Well, he has players waiting at the back post.
Wrzutka z prawej strony, ale bardzo niebezpieczne.
Well, the keeper had to be watchful, getting his fingertips to it. Will this corner bear Fruit for them. And short it is. Crossed into the penalty area.
I na szczęście czyścimy tą akcję.
Making sure nothing untoward happened. Pressing forward, trying to catch them out.
Kaoru Mitoma sam.
Right over to Alex Scott.
Gilmour niestety nie dał rady przeciwko Sangare.
Alex, tell us all about the goal that's gone in at Turf Moor.
It's a goal for West Ham. The shot was ferocious and it went in off the woodwork.
Estupiñán z lewej strony.
They're the first on the score sheet here with 29 minutes played.
Teraz Welbeck. Podanie do Kaoru Mitomy.
Thank you, Alex.
Jest Kuba Moder. Mitoma, lecz wypuścił sobie za bardzo tą piłkę. Ale Montiel niestety nie dał rady opanować tej piłki i wychodzi piłka na rzut rożny.
Corner coming up. Can he deliver it with accuracy?
Wrzutka na Daniego Welbecka. Jest odbitka, jest rzut karny.
And the referee's verdict is penalty kick.
Rzut karny. Ręka Niakate. Albo faul na Welbecku. Ale Ansu Fati podchodzi do niego i czy to wykorzysta?
This to make it 1-0. And slotted home.
Wykorzystał.
Well, his heart might have been fluttering, but he didn't show it.
Znowu Ansu Fati strzela w drugi mecz z rzędu jedną bramkę.
A goal from the spot.
I koniec pierwszej połowy.
And with that, the first half draws to a...
Wygrywamy 1-0. Myślę, że na spokojnie możemy tak to zostawić. Tutaj zmienimy, bo prawa i lewa noga. I możemy tak to zostawić. I nie zrobimy żadnych zmian.
Well, he's been the standout for his side so far, don't you think, Stuart?
Well, Derek, he took his goal well and was a constant threat throughout that first half. I thought he showed a lot of skill to get.
Jest strzał Gibbsa White'a, lecz Steele znowu broni.
My goodness, that save. Fully stretched he was. One for his own highlight. Because there's been news of a goal in the Fulham match.
And it's a goal for Wolves.
Cały czas Nottingham trzyma tą piłkę, próbuje nas...
The shot was ferocious and it went in off the woodwork.
Ale na szczęście Igor nie dał sobie.
They're pulled ahead by 2 with 85 minutes played.
Many thanks, Alex.
Teraz my utrzymujemy tą piłkę. Lecz Welbeck tutaj sfaulowany dosyć drastycznie.
Well, they have the ball once more. And they will be awarded a free kick for that.
Ale dobre podanie do Ansu Fatiego.
We've had the official word. There will be a minimum of 2 added minutes.
Ansu Fati. Podanie do Modera. Kuba Moder z lewej nogi na 2-0.
And a goal! They lead by 2 now. And that allows them to breathe a bit more easily.
Kuba Moder, pierwsza bramka w naszych barwach od naszego przyjścia. 90 plus 2.
Well, let's take another look. And wow, how cleanly does he hit that? The keeper was never going to save it. What a good goal that is.
And there goes the final whistle. We can call this a seagull's.
Dobra.
Fairly comfortable in the end because they were tactical.
Kolejne ważne 3 punkty. Luton wygrał z Crystal Palace. Dosyć ciekawe. A my tutaj walczymy. <laughs> Olympique Marsylia, Ajax i my walczymy o wyjście w ogóle z tej grupy. Po tym mamy mecz z Chelsea. Ansu Fati mówi, że jest w dobrej formie. Myślę, że na pewno możemy się zgodzić.
Gilmour się rozwinął. Dobra, tutaj jeszcze zobaczymy. Na pewno Fati też się rozwinął, właśnie jak to zobaczyłem. Plus 4 do tego zawodnika, więc... Czy możemy go kupić? Możemy go kupić. On jest warty 40 milionów. No, mi się wydaje, że to nie byłby głupi pomysł. Tak szczerze wam powiem. Zobaczmy jego statystyki, jak się prezentuje. No, strzelił dla nas najwięcej bramek. Ma chyba... <laughs> Zrobił dla nas najwięcej w 15 meczach. Za nim jest Welbeck w bramkach, Adingra, Moder też tutaj widać, że Pedro dosyć słabo na napadzie. No tutaj nie byłoby to głupie zagranie. Myślę, że na spokojnie możemy go tutaj zapytać Barcelony, czy nam go sprzedadzą. Jakieś 40 milionów. Zobaczmy takie. 40... Ja, 2 miliony chcą więcej. Myślę, że damy im po prostu milion więcej od oferty i się zgadzają. 40 milionów za takiego zawodnika. Myślę, że no spokojnie. Zobaczmy tutaj, ile zarabia. Na pewno w Barcelonie zarabia dosyć dużo, 120 tysięcy. Ale myślę, że jakąś 100, myślę, że na pewno możemy dać. Wolałbym nie dawać klauzuli. On zaproponowałem 84. Damy mu 87 500 i możemy zaakceptować to. I mamy za 41 milionów Ansu Fati. Definitywnie w Brighton. Pierwszy nasz transfer. Myślę, że na pewno niezły. Na pewno jak się zgłoszą po Kaoru Mitomę. Albo na odwrót, że się zgłoszą po Fatiego. No to mamy Kaoru Mitomę wtedy. Jest Damian Szymański. Pierwszy raz gra przeciwko nami. Myślę, że tutaj zrobimy też jakieś zmiany na pewno. Alcazet. Wejdzie też Milner. Van Hek. Nie, Van Hek grał tamten mecz. No, myślę, że tak możemy to zostawić. Myślę, że tutaj też obejrzymy to spotkanie.
A game of colossal importance and a stadium packed to the rafters.
Well, that's really strong play to keep hold of the ball. And providing width. Plenty of players waiting in the middle. Well, using the space really well, but now can they push on?
Tutaj dobre zagranie, AEK Ateny ze strzałem, ale Verbruggen broni.
Chance here, and the keeper more than equal to the task.
Cały czas AEK Ateny.
It's still there for him.
Cały czas już prawie odebraliśmy tę piłkę, ale Estupinian z obroną.
Nicely blocked. Oh, a really untidy loss of possession. Well, that's how to shield the ball and control it.
A AEK Ateny naprawdę napiera. Widać, że nie możemy wyjść nawet z swojego pola karnego, ale ze strzałem, ale Verbruggen broni bardzo
Garcia. Wonderful chance! And the keeper's technical skills there for all to see.
Well, from that close in, that's a really good save.
dobrą sytuację dla AEK Ateny.
Such good reflexes.
Played over.
Już wybija 45 minuta na zegarze. I jest koniec pierwszej połowy.
That is that for the first half here.
Mitoma nie gra źle, ale Ansu Fati z tą formą. No ciężko. Nie, na razie tak to zostawię. Nie ma co. Choć jesteśmy tutaj trzymani w polu karnym przez AEK Ateny, to no miejmy nadzieję, że to się obróci w drugiej części tego spotkania.
So the two teams have switched around and the second half is underway. Well, the perfect tackle, really. And now a throw-in.
Adingra, Veltman, João Pedro,
Veltman. Can they take the lead? And with that, they've thwarted the opportunity.
Lallana, ale został chyba sfaulowany w polu karnym, panie sędzio, czy tutaj nie było przypadkiem faulu na rzut karny?
Mijat Gacinovic. Well, he's got a few things right in this first half, but not everything.
Well, I've been disappointed with him in that first half. He just didn't have an impact on the game.
I AEK Ateny znowu z kolejną akcją, ale Veltman z odbiorem.
Yes, the service into him wasn't great, but his movement needs to be a lot better. Let's hope he improves in the second half.
Lallana teraz prawą stroną.
Good run, very much in control of the situation.
João Pedro sam wchodzi. Ze strzałem 1-0 prowadzimy, 58 minuta.
A glorious chance. And it's in! 1-0. They've breached the defence.
João Pedro daje nam bramkę na prowadzenie.
And we very much hope you'll join us for more live Premier League action on EA TV.
Z Veltman cały czas tutaj rozgrywa piłkę z
It's Brighton and Hove Albion taking on Chelsea.
bodajże Igorem. I teraz Lallana, Mitoma,
Trying to open up the defence. Well, it was easy on the eye, but the interception was made.
lecz kontrowersyjny wślizg ze strony Widy. No ale najwidoczniej dla sędziego był czysty.
Monte. 10 minutes remaining here.
Tej Adingra, ale sfaulowany przez lewego obrońcę.
The tackle completely mistimed, and you would expect a booking under the circumstances.
Żółty kartonik, należało się.
And that is going to mean a caution.
I Szymański schodzi niestety.
The referee is absolutely right.
Nie zagrał dobrego meczu.
He knew what he was doing there.
Wrzutka.
Well, clattered away.
Niestety. Ale Milner odebrał tutaj.
What can he do with it now? Veltman.
Veltman.
Oh, he's left his marker for dead.
Cały czas nie wrzuca do Milnera.
Milner.
Czy Milner to wrzuci?
Physically strong and secure on the ball.
Nie. Adingra. Veltman.
Joel Veltman.
Lallana ze strzałem.
Wonderful block.
Niestety nie. Ansu Fati.
Real chance. And a goal!
2-0.
They lead by 2 now.
90. minuta.
And that allows them to breathe a bit more easily.
Wygrywamy z AEK Ateny.
So back underway with the scoreline standing at 2-0.
O, dziś teraz jest taka forma jak najwidoczniej.
And the fourth official confirming that we'll have one additional minute. And the referee says that is all for today.
I wygraliśmy. Wygraliśmy 2-0 z AEK Ateny. Niesamowita forma, jaką złapaliśmy. 3 zwycięstwa, 3 mecze zagrane. Teraz mecz z Chelsea. Dobrze. Tutaj zobaczmy jeszcze ten trening. To myślę, że na tym meczu skończymy. Ale na spokojnie zagramy go. A nie chciałem w to kliknąć, tylko chciałem zobaczyć to. 4-2-3-1. Palaciosa kupili, ale siedzi na ławce, nie wiadomo czemu. Okej. Na pewno trzeba uważać i na Palmera. O, tutaj Moder, Adingra się rozwinęli, no spokojnie. Myślę, że Fati. Nie chcę go też tak męczyć, bo patrzy, no dosyć dużo robi. Dobra, Milner tutaj. Dobra. Myślę, że tak na spokojnie możemy wyjść takim składem i obejrzymy sobie ten mecz. I jak teraz właśnie zauważyłem, Igor też się rozwinął +1. Więc widać tutaj rozwój naszych zawodników.
All eyes on one man.
Gramy na Stamford Bridge.
Well, for me, Derek, his greatest attribute is his ability to combine with teammates.
Więc zobaczymy tym doświadczeniem.
Have to wait to see how it develops.
Odebrał mu tą piłkę.
And a look at the lineup for Brighton.
Well, in this shape, their two holding midfield players will be key today. If they can get on the ball and dictate the play, protect the two centre-backs, it will then allow the attacking players to show their creative quality.
I już tutaj Chelsea wychodzi z pierwszym atakiem w meczu. Po ich stronie Cucurella z dobrym wejściem, ale cały czas
He must finish! And a goal! Not bad for starters.
spresowany, ale niewystarczająco.
They take an early lead.
Tracimy bramkę w 12 minucie.
Jackson.
Tutaj Sterling wychodzi z akcją już.
It's really opening up positively for Chelsea. It's got to be!
Ale Verbruggen broni.
Oh, did so well to deny him.
Myślę, że na spokojnie. No, nie chcę dawać tego, ale damy, dobra, damy attacking, bo zostawimy na tym atakowaniu.
But he's gone short with it.
No i przegrywamy 1-0, ale myślę, że jestem pewny, że damy radę zremisować to.
Sterling.
Ale Sterling z bramką na 2-0.
Sterling! And Chelsea have done it! It's going to be so difficult to stop them now.
Ale już koniec pierwszej połowy.
And so the first half drawn to a close here.
Znaczy, no powiem szczerze, że no João Pedro się tutaj nie pokazał z dobrej strony i Dunk na pewno. Myślę, że damy Van Hecka, Welbecka i Fatiego bym dał. Za Mitomę czy za Adingra? Zobaczmy na szybko tutaj. Adingra grają słabiej, ale obaj grają w miarę dobrze. Dobra, damy za Adingra.
Well, away they go again, and it was an eye-catching display by Chelsea in the first half of this match.
2-0 do przerwy niestety na wyjeździe. Tutaj Gallagher wchodzi jak chce ze strzałem i
Takes it on. Oh, yes, a goal! Exactly what they were looking for, and he's come up with it.
bardzo ładna akcja z jego strony. Nasza obrona w ogóle nic nie zrobiła, a Igor się odsunął w ogóle od niego.
Well, here you can see it again.
To jest niedopuszczalne, ale czy ja mam kogoś do zmiany? Czy Lamptey mógłby? No nie wiem. To jest tragedia, co on zrobił. Tragedia. Niestety nie mam nikogo na zmianę.
Good run, great strength, and a composed finish under pressure.
Odsunął się od niego, żeby dać mu strzał i Chelsea prowadzi 3-0.
That's a top-class goal.
Gallagher po świetnym wejściu. Cały czas idzie. Z wrzutką.
That's a useful cross.
Niestety Disasi to ma, ale mamy Gilmoura. Kaoru Mitoma ze strzałem, ale Robert Sanchez obronił.
Has eyes for goal. My goodness, that save, fully stretched he was.
Bo Chelsea wychodzi z niebezpiecznym atakiem, ale Igor już tutaj jest.
Read it superbly to take back possession.
Na miejscu tutaj się nie odsuwa od graczy.
This looks promising.
Teraz Adingra, nie, Adingra, Fati, Gilmour, Welbeck, Gross.
Still looking for space. Gross. Real chance.
Gross ze strzałem poprzeczka.
Oh, he really bruised the crossbar. Clearance needed to be better.
Niestety odbijała poprzeczkę po dobrej akcji, a tutaj już zagranie ręką.
The defender doing his job. Well, that's a foul, and it sets up a free kick in a dangerous Position.
Cole Palmer. Lallana wejdzie. Może on coś zmieni w tym
And the substitution will occur now.
ataku. Pascal Gross. Dosyć niebezpieczna tutaj scena. Zobaczmy, ale prosto w mur.
It's a fierce effort! It didn't whistle, and what we can say officially now is that Chelsea have picked up Max.
Dobrze. Tak jak mówiłem, no skończymy. Ciekawa przybitka to była FIFA. Nie wiedziałem, że tak sędziowie wyglądają po meczu. Ale wracając, to no <sighs> nie daliśmy rady pokonać Chelsea, albo nawet zremisować. Ale tutaj widzimy jakieś plusy u naszych zawodników. Ale to już zrobię ten, popatrzę na te plany za kamerami, więc wam bardzo dziękuję. Zobaczcie kolejny odcinek. Do zobaczenia i cześć.